I ruszyły. Santa Mary z niewielkim opóźnieniem. Tymczasem tutaj stawkę prowadzi Akcent Caro. Akcent, Akcent Caro, za nim Unbeso, na trzeciej pozycji Terubi, na czwartej Show Me Your Heaven, za nimi Livedar, no i w odstępie klacz Santa Mary, która źle ruszyła. Do celownika jeszcze mają jakieś tysiąc siedemset metrów. Podkręca tempo Akcent Caro, pilnuje go Terubi i tam jest również blisko większym kołem Unbeso. Za tymi końmi uplasowała się Show Me Your Heaven. Te konie mają przewagę, za nimi tam jest kilka długości Livedar, a za Livedarem jeszcze jakieś dziesięć długości galopuje Santa Mary. Do celownika mają tysiąc trzysta metrów. Cały czas Akcent Caro, on dyktuje tempo. Na drugim miejscu cały czas jest Unbeso. Dalej Terubi przy wewnętrznej, od pola galopuje Show Me Your Heaven. Taka jest sytuacja, pół zakrętu przed wyjściem na prostą. A nie, to jest dopiero konie są na łuku. Tutaj przyspiesza Unbeso, Unbeso i Akcent Caro. Teraz jest dopiero pół zakrętu. Unbeso podszedł do Akcenta Caro. Na trzeciej pozycji tam jest zdecydowanie Show Me Your Heaven. Na czwartej Terubi zbliżył się do stawki Livedar. Natomiast Santa Mary ma jeszcze kilka długości straty. No i rozpoczyna się finiszowa prosta. Próbuje tutaj uciec Akcent Caro. Atakują go dwa konie, to jest Show Me Your Heaven oraz Unbeso. Show Me Your Heaven obejmuje prowadzenie. Do celownika jednak jeszcze jest trzysta metrów. Unbeso próbuje poprawiać. Te dwa konie w walce idą łeb w łeb. Klacz ma tutaj przewagę. Do celownika jeszcze jednak jest sto metrów. Unbeso będzie powtórnie atakował, a tutaj od pola kapitalnie Terubi. Unbeso przyspiesza. No i wreszcie wygrał ten koń wyścig. Na drugiej pozycji Show Me Your Heaven, na trzeciej Terubi. Pozostałe konie, ostatnia Santa Mary.